Otrzymaliśmy snapshot dwadzieścia cztery W dziewiętnaście A. Jest to drugi snapshot dla wersji Minecrafta jeden kropka dwadzieścia jeden i co ciekawe, drugi snapshot, który pojawił się znowu w piątek. W zeszłym tygodniu również w piątek otrzymaliśmy snapshot, tylko że wtedy osiemnaście A. Czyżby Mojang chciało zmienić dzień wydawania snapshotów z środy na piątki? Osobiście mam nadzieję, że nie. No właśnie, wspomniałem, że jest to już drugi snapshot do nowej wersji, co na logikę wydawałoby się, że musi być pełen kontentu, a okazuje się, że chyba Mojang już faktycznie powoli zamyka rozwijanie tej aktualizacji, co jest naprawdę absurdalne, no bo dopiero co otrzymaliśmy pierwszy snapshot niedawno, a tu już wypatrujemy wydania pełnej aktualizacji. Do tego najbardziej obfite nowości były już zaimplementowane w zeszłym snapshocie, tylko że twórcy zapomnieli o nich wspomnieć w changelogu i przeszły niezauważenie. Dlatego dzisiaj wam to wszystko omówię i wszystkie inne ciekawe rzeczy, które się w dzisiejszym snapshocie zmieniły. Zapraszam do oglądania. Więc dziś zaczniemy od rzeczy, która została pominięta w zeszłym snapshocie. Ze względu na to, jak bardzo on był zepsuty, praktycznie cały Minecraft został uszkodzony. Nie wiedzieliśmy nawet, czy te rzeczy, które zmieniły się w kwestii buzdyganu, są rzeczą zaplanowaną, czy są to kolejne z wielu błędów, jakie w tamtym snapshocie zostały zapewne nieumyślnie zaimplementowane. Ale jako że teraz w changelogu zostało to wspomniane, no to przynajmniej wszystko stało się jasne. Zatem pierwsza rzecz, która zmienia się w nowej broni, to zadawane obrażenia i te z siedmiu spadły do sześciu. Niby tylko jeden punkt, więc wydaje się to być jakaś niezbyt znaczna rzecz. Oczywiście, teoretycznie tak jest, ale dla porównania. Wcześniej Buzdygan zadawał takie same obrażenia jak diamentowy miecz, a obecnie zadaje takie jak żelazny miecz. No, jest to swego rodzaju różnica, którą myślę, że wielu graczy odczuje. Przez tę zmianę można dojść do wniosku, że Buzdygan został mocno osłabiony i teoretycznie właśnie tak jest, chociaż też w niektórych kwestiach został wzmocniony, jak na przykład jego wytrzymałość. Wcześniej miał tylko dwieście pięćdziesiąt punktów wytrzymałości, teraz zostało to zwiększone do aż pięciuset, czyli ilość została podwojona. No ale znowu, teraz ponad trzykrotnie została zmniejszona szybkość ładowania buzdyganu, co było jedną z moich propozycji na osłabienie tej broni, bo faktycznie pierwotnie ona była bardzo mocna i teraz musimy długo czekać, żeby móc naładować nią pełny atak. Wcześniej szybkość ładowania wynosiła jeden przecinek sześć, teraz wynosi zero przecinek pięć. Czyli przekładając to na czas nam znany, wcześniej było to zero przecinek sześćset dwadzieścia pięć sekundy, czyli naprawdę szybko, a obecnie musimy zaczekać aż dwie sekundy, żeby móc z buzdyganu zaatakować z pełną siłą. To naprawdę dużo.
Również w poprzednim snapshocie została zaimplementowana dosyć nieprzyjemna zmiana, a mianowicie w związku z enchantem nie można na buzdygan było nakładać zaklęcia Fire Aspect. Teraz się z tego wycofano i znowu to ciekawe zaklęcie może być na niego nałożone. Ale to nie są jedyne zmiany związane z zaklęciami w przypadku Buzdyganu, a mianowicie zaklęcia takie jak Smite, Bane of Arthropods, Breach czy też Density niestety będą się wykluczały. O ile Bane of Arthropods, czyli Zmora Stawonogów, i Smite, czyli Pogromca Nieumarłych, już wcześniej się wykluczały, co było logiczne, tak mogliśmy łączyć takie zaklęcie z dwoma nowymi, które mogliśmy mieć na Buzdyganie. Teraz każdy z nich się wyklucza, więc niestety nie będziemy mogli już mieć naprawdę fajnie zaklętego Buzdyganu na wiele różnych enchantów. Będzie trzeba wybierać. Ale jest też jedna całkiem pozytywna zmiana związana z Buzdyganem, a mianowicie, jeżeli uderzymy w jakiegoś moba i odbędzie się rozrzut mobów innych dookoła, to nasze zwierzęta, takie jak koty czy psy, nie zostaną w żaden sposób rozrzucone. Dostały swego rodzaju immunitet. No i zostały nam ostatnie dwie zmiany. Niestety te są już dla nas niezbyt pozytywne. Starałem się wam je tutaj omawiać na zmianę, raz pozytywna, raz nie. No i niestety pozytywne się skończyły. A mianowicie jedną z nich jest zmieniony atak Smash, czyli ten, który powoduje duże obrażenia, z im większej wysokości będziemy spadali. Wcześniej zadawane obrażenia zwiększały się o trzy punkty za każdy blok spadania. Więc żeby było bardziej to klarowne, ze stu kratek spadania zadawaliśmy aż trzysta punktów obrażeń, czyli sto pięćdziesiąt serduszek. Teraz wygląda to inaczej. Za pierwsze trzy kratki spadania obrażenia zwiększają się o cztery punkty. Łącznie jest to dwanaście. Dwa punkty za kolejne pięć kratek spadania, a następnie o jeden punkt za każdy blok, który pokonamy lecąc w dół. Reasumując, będziemy musieli teraz spadać ze zdecydowanie większej wysokości, żeby zadawać tak dużo obrażenia jak kiedyś. No i ja was dobrze znam. Zapewne od razu pojawiło wam się pytanie w głowie, z jak dużej wysokości musimy teraz spaść, żeby na hita móc zabić w pełni zdrowego Wardena? Oczywiście sprawdziłem to dla was, więc za testy możecie zostawić łapeczkę w górę, bo troszeczkę mi one zajęły, a ja już z wami dzielę się wynikami. Otóż musimy spaść z czterystu osiemdziesięciu jeden kratek, żeby móc zabić Wardena na hita. czterysta osiemdziesiąt kratek spadania nie zabije go, tylko zostawi mu minimalną ilość życia. Oczywiście miejcie na uwadze, że tyczy się to buzdyganu, który nie jest w żaden sposób zaklęty na chociażby Density, który troszeczkę ten wynik poprawi. Ale czysty buzdygan to czterysta osiemdziesiąt jeden kratek na zabicie Wardena. Poprawiona została optymalizacja. Podczas wczytywania z naszego dysku już wygenerowanego chunku, otaczające go fragmenty nie będą już niepotrzebnie wczytywane, w konsekwencji czego świat będzie ładował się znacznie szybciej. Zresztą zobaczcie, jak wyglądało to wcześniej A jak wygląda to obecnie? Nowy system również mniej obciąża procesor i ma mniej pamięci. Dodano cztery nowe dźwięki jaskiń. Wcześniej było ich dziewiętnaście, teraz mamy dwadzieścia trzy. Posłuchajcie, jak brzmią. Tworzenie lodu zaklęciem Frostwalker zostanie wykryte przez sensory skalku na poziomie trzynastym. Zostało poprawione kilka pikseli w spawnerach próby. A także poprawiono ogrom dziwnych błędów, które zostały zaimplementowane w poprzednim snapshocie. Zresztą nawet wam go omawiałem jako zepsutego Minecrafta. A mianowicie crafting znowu działa i przekraftowując cokolwiek na inne, mniejsze surowce, jak na przykład bloki diamentów na diamenty, bloki normalnie teraz znikają. Tak samo dzieje się z innymi blokami, które nie były w stanie zniknąć, kiedy je niszczyliśmy. Zmiany związane z Fire Aspect z zeszłego snapshota przyniosły ze sobą ciekawe konsekwencje. Między innymi pod wodą mogliśmy zapalić i ogniska, i świeczki. Wydaje się to absurdalne? Oczywiście, ale nie tak jak to, że mogliśmy również mieczem z zaklęciem Fire Aspect włączyć lampy, żarówki, a nawet piece. To naprawdę było dziwne. Zaklęcie Frostwalker zastępowało podmokłe bloki. Jeśli w głównej łapce trzymaliśmy miecz z zaklęciem Fire Aspect, a w dodatkowej trzymaliśmy trójząb, to po zaatakowaniu trójzębem mob zostawał podpalony, co też było absurdalne, ponieważ trójząb nie ma prawa niczego podpalać. Zaklęcie Sharpness w ogóle nie było w stanie zwiększać obrażeń. I to byłoby na tyle na dziś z najciekawszych, poprawionych i zmienionych rzeczy. Trochę wygląda to mizernie jak na drugi snapshot do nowej aktualizacji. Miejmy nadzieję, że Mojang przy kolejnych wersjach troszeczkę zmieni swój system i będzie on bardziej podobny do tego, co mieliśmy przed kilkoma laty. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!